Cześć, jak się macie, oczywiście Piołas, witam was w odcinku z Minecrafta. Eee, Jezu, co ja wszedłem? Chyba w ustawienia. Tak jest, dobra. Eee, to e, tak jak obiecałem pod ostatnim filmikiem z e, paczką, zostawiliście trzy łapki w górę, z czego jestem bardzo zadowolony. Dziękuję wam. A to jak tak jak, obie jak obiecałem, dzisiaj nagrałem odcinek z Minecrafta. Minecraft wygląda jak Minecraft na komputerze, czyli normalnie wszystkie klocki. Oj, tu trzeba za chwilę iść spać. A czekajcie, zobaczymy sobie. Zabiję świnię. Mamy tu już nawet te bardzo rzadkie. Dobra, mamy dwa razy szynka. Ej, co, co jest? A. Dobra. Widzicie, o trzynasty level. No dosyć, jeżeli ktoś naprawdę umie grać w Minecrafta, to szybko wbije nawet dwudziesty level. I patrzcie, na przykład są, tu jest stół craftingowy, mam nawet dwie księgi. Jeżeli chcecie, dla taki poradnik mini, jeżeli chcecie księgi zdobywać, to musicie wskakiwać, wiecie, gdzie pod ziemię. Dobra, piec, tu możecie wypalać szkło, robić sztabki żelaza, złota. <coughs> E, troszkę chory jestem. E, lecimy dalej. Tu mam jeszcze opancerze, mam tu szmaragd jeden. Na razie go nie wykorzystuję, dlatego że mam ich mało. A przydadzą się do handlu z wieśniakami. Prześpijmy się szybciutko, szybko. Yy, no pokażę, bo to będzie trzyminutowy filmik, więc raczej nie spodziewajcie się długiego gameplayu z Minecrafta. Zobaczymy, czy są jacyś przeciwnicy. Yy, pytam się któryś z was, tylko że tak prywatnie, w realu, yy, czy... Czy są tu potwory? Oczywiście, że są potwory. Są różnego rodzaju potwory. Zombo, zombiaki, szkielety, po nawet y, pająki. Endermanach nie widziałem nigdy. I przyznam się szczerze, Endermana. To jest nowa wersja jeden kropka czternaście. Obiecała ta wersja, że naprawi nam yy, no błędy niektóre. I to jest zauważalne, bo wcześniej było tyle błędów w Minecrafcie. Jeżeli będą lagi, to może, może jeżeli dam radę, to może zmontuję, żeby nie było, było jak najmniej tych lagów. I odkryłem coś. Idziemy do kopalni, którą odkryłem całkiem niedawno, a była pode mną. What? Co to było? Lama, okej.
Gdzie to było? To chyba tam było. Patrzcie, o tam. Czekajcie sobie, zjem baraninę. Dobra. Lecimy z mieczem i gdzieś tu odkryłem ba, taką wodospad. Wodospad Niagara. <laughs> Nie no, Niagary nie odkryłem. A, czy, Jezu, to jest moja kopalnia. Dobra, czekajcie. Tu, gdzie to było? Bo było taka mgła trochę. I to było gdzieś. Ja wam po prostu pokażę zwykły, prosty gameplay z Minecrafta. Jeżeli, jeżeli chcecie nowy odcinek z Minecrafta, no to muszę wam warunki stawiać. Jeżeli pod filmikiem będzie, jak będą trzy łapki, trzy łapki od, od jednego do dwóch łapek zrobię odcinek, ale bez Minecrafta. Jeżeli zostawicie trzy łapki, będzie Minecraft, będzie poradnik jakiś, a jeżeli będzie więcej niż, to nagram ponad sześciominutowy odcinek z Minecrafta. Czekajcie, pochodnie, po... Kurwa, nie mówcie, że... Nie, kurde, nie mówcie, że nie mam pochodni. Naprawdę. A nie, dobra, mam. Zauważyłem dopiero teraz, czekajcie. Wow. Znaczy, to miało być inne, ale dobra. Tu jest wodospad lawy. Dobra. Jeszcze niżej. O, patrzcie, ile żelaza, no no kurde. Żelaza od groba. Czy tu jest woda? To jest tu, o dobra, sobie wykopię trochę żelaza. Czekajcie, dobra, kill off. Jezu, myślałem, że wpadnę tam, dobra. Jezu, a się przestraszyłem. Wykopię tam trzy, dwa, trzy bloki tu. Że widzicie, jest tego więcej. Troszkę można powiedzieć strefę górniczą. <laughs> Fachowo to nie wiem, jak to się nazywa, ale dobra. Czekajcie, bo gdzieś tu jeszcze było żelazo. No tu na górze, dobra, czekajcie, na wyjdę na górę. U P I A. Dobra. Wykopię ten dioryt.
Naprawdę. A jeżeli zostawicie więcej nawet niż pięć łapek w górę, tak dodatkowo mówię, będzie odcinek z moją przygodą. Tak jest, będzie przygoda moja, gdzie pójdziemy po jakąś może księgę, no kto wie. Dobra, idziemy na górę, bo w tym miejscu, czekajcie na wykopy to Luwina. I zapytałem, jeden z was się mnie pytał, czy ja się boję Minecrafta. To dosyć dziwne pytanie, ale przyznam wam się szczerze, trochę, tylko trochę się boję Minecrafta. Potworów troszeczkę, dobra, lecimy, lecimy już, bo kurde czuję, że... Nie, no jeszcze nawet widno. Dobra, czekajcie, ile to ma... O Jezu, aż siedem minut, dobra, no, dobra, to macie taki prezent ode mnie, taki gifcik. Dobra. Dziękuję wam za oglądanie, zostawcie, y, tak jak mówiłem, napiszę wam w opisie jeszcze raz od ilu do ilu łapek, co to będzie. Y, I dziękuję, pozdrawiam, cześć!